W Transact SQL-u. Pokażemy Wam z Piotrkiem sposób na testowanie Waszych zapytań procedur składowanych Transact SQL-owych przy pomocy mojego narzędzia. Ta sesja, myślę, krótsza niż poprzednie, będzie podzielona na takie dwie części. Teoretyczne omówienie tego narzędzia TST i przykłady zastosowania, kiedy nam się on przyda szczególnie, jakie jego cechy, funkcjonalności powinniście polubić i prawdopodobnie, jeśli to one nakłonią Was do korzystania z TST. I druga część, naprawdę prościutkie warsztaty. Przygotowaliśmy do takiego samodzielnego wykonywania 7 poleceń. Kto zdąży wykonać wszystkie 7, będzie mógł wybrać pomiędzy myszką a kamerką i pendrive'em chyba, który gdzieś tutaj jest. Proste, począwszy od bardzo prostych do troszkę mniej prostych, ale również nietrudnych poleceń. Sami zainstalujecie, sami zobaczycie, do czego służy TST i jak może pomóc w testowaniu komponentów. Ja nazywam się Tomasz Libera, jak zapewne wiecie, Piotr Miś, który od początku uczestniczy w naszych spotkaniach naszej grupy krakowskiej. Dla osób, które są dzisiaj pierwszy dzień, jeszcze się nie określiłem, jestem prowadzącym te spotkania tutaj u nas już półtorej roku PLSSUG się organizuje i ludzie zainteresowani SQL-em się spotykają. Piotrek jest stałym bywalcem naszych spotkań i stałym gościem na portalu na forum wss.pl.
Obiektu.
Jeśli zadacie jakieś pytanie z dziedziny programowania Transact SQL-u, jest duże prawdopodobieństwo, że wśród odpowiedzi pojawi się nick Misiek.
Jak zdążę, bo ostatnio nie mam czasu.
Nieprawda. Ostatnio namawiałem Piotrka, żeby przyszedł poprowadził jakąś sesję, powiedział, że nie ma czasu, że sprawy rodzinne i w ogóle, że na pewno przyjdzie, ale dopiero za miesiąc. I chyba tego samego dnia widziałem jakieś posty około północy wysłane, kilka odpowiedzi na jakieś posty na
No bo tak kurde właśnie.
To jest człowiek uzależniony od tego portalu.
Może najpierw taka krótka encyklopedyczna definicja, czym są testy jednostkowe. No to jest to część procesu tworzenia oprogramowania, w której testujemy takie najmniejsze możliwe do wydzielenia jednostki systemu. Zazwyczaj w oddzieleniu od reszty systemu. Nie wiem, czy mamy jakichś programistów stricte na sali, czy tylko SQL-owców.
To zazwyczaj, przynajmniej w mojej firmie tak jest, że testy jednostkowe nie wykonują testerzy, tylko jest to jakby działka programistów. Ktoś, kto pisze kod, ma za zadanie jakby przeprowadzić też taką wstępną jego weryfikację. Oczywiście najmniej lubiana działka. Jakoś tak się zawsze składa, że zawsze najmniej czasu na to. No ale jest. Także, no, różnie z tym bywa. Czasami już tylko ten dział jakości naciska, żeby było. Czy coś więcej na ten temat? No. W oddzieleniu od reszty systemu. Reszta systemu zazwyczaj jest w jakiś sposób tam symulowana, bądź w ogóle usuwana i tylko jest tak zwane stabowana, żeby testowany kod się był w stanie uruchomić.
Ja jeszcze tylko dodam, jeśli chodzi o użycie i kiedy stosować testy jednostkowe, kiedy przygotować się do testowania naszego kodu T-SQL-owego, myślę, że warto przede wszystkim o tym pamiętać, kiedy projektujemy bazę danych, projektujemy bazę przechowującą dane jakiegoś systemu, która prawdopodobnie będzie rozwijana i za jakiś tam czas, kilka miesięcy, czyli kiedy już zapomnimy, do czego są poszczególne procedury składowane, a szczególnie jak one działają, jakie powinny otrzymywać parametry, jakie powinny zwracać dane. Kiedy o tym zapominamy i po kilku miesiącach siadamy do tej bazy danych, potrzebujemy rozbudować jej funkcjonalność, coś nowego dopisać, to okazuje się, że to, co dopiszemy, działa, ale niestety czasami okazuje się, że popsuliśmy tą część, która działała i przestała działać, a to są jednocześnie najbardziej irytujące błędy, irytujące użytkowników. Kiedy nagle coś, co działało w porządku, nie działa. Czy błąd w jakiejś nowej funkcjonalności, która została dodana, jest do zaakceptowania, ale kiedy go użytkownik widzi, że pojawia się błąd w funkcjonalności, która działa bez problemu, to to jest denerwujące i takie testy wtedy się przydają, bo jeśli pamiętamy o nich na wstępie i napiszemy te testy, projektując tą część systemu od jego pierwszej wersji, to później wdrażając nową funkcjonalność, tylko odpalamy te testy i sprawdzamy, czy wszystkie przeszły pomyślnie. Jak nie, to jesteśmy na bieżąco poinformowani, gdzie pojawi się.
Tak zwana regresja.
Dokładnie.
Znaczy ja sam osobiście z moich doświadczeń z testami jeszcze może trochę co powiem, to są różne podejścia. Szkoły clean programming zakładają, żeby najpierw sobie stworzyć testy, a później dopiero pisać kod. No, ja jakoś nie jestem specjalnie zwolennikiem tego typu rozwiązań, może ze względu na charakter projektów, które akurat mamy, gdzie wymagania się na tyle dynamicznie zmieniają, że wiąże się to z tym, że i tak te testy trzeba jakby napisać na nowo. Także podejście na zasadzie zróbmy testy, będziemy mogli tworzyć kod, nawet jak coś tam będziemy w nim zmieniać, mamy cały czas testy. No niestety nie zawsze jest Takim rzeczywistym przypadkiem, bo w 99% przy zmianie kodu i tak musimy też testy zmieniać, także takie podejście nie zawsze się sprawdza, przynajmniej w mojej firmie. I teraz w takim razie, czy możemy również testować Transact SQL? Okazuje się, że przy pewnych ograniczeniach, bo jednak jakieś ograniczenia w związku z tym, jak Transact SQL działa, są, możemy przeprowadzić takie podstawowe testy jednostkowe. I nawet jest do takich testów kilka narzędzi. Akurat tutaj zajmiemy się tak zwanym Transact SQL Test Tool,
Czyli TST, który znajdziecie w serwisie Codeplex, codeplex.com. Po wpisaniu TST w wyszukiwarkę w drugim miejscu zdaje się będzie
Pierwszy.
znowu na drugim miejscu link do tego narzędzia, do tego frameworka. Jego obecna wersja 1.3. W tej części opisu troszeczkę poniżej znajduje się link do filmika na YouTubie 10-minutowego, który pokazuje proste przykłady jego użycia. Po ściągnięciu TST dostaniemy archiwum zip, w którym znajduje się instalator, czyli skrypt po uruchomieniu kodu skryptu TST zostanie zainstalowany TST, czyli tak naprawdę utworzona baza danych TST w naszej domyślnej instancji SQL Servera, chyba że podamy odpowiednie parametry w wierszu poleceń.
Slash pytajnik to pomoc.
Dokładnie, tam znajdziecie wszystkie, za chwilkę w tej części warsztatowej będziecie mogli sprawdzić. Dobrze jest, szczególnie przy pierwszym użyciu, utworzyć sobie taką bazę Quick Start, TST Quick Start, TST Quick Start, tutaj jest błąd na tym screenie, która zawiera takie przykładowe, to jest jak gdyby nasza przykładowa baza danych, w której zawarta jest nasza funkcjonalność, nasze procedury, przykładowa baza, która prezentuje użycie TST. I właśnie te dwie czynności między innymi wykonacie w tej części warsztatowej. O, tutaj na tym screenie możecie zobaczyć, jak wygląda drzewo w naszym Management Studio, drzewo baz danych. Pojawiła się nowa baza TST i to tutaj znajduje się właściwie nasze serce, nasz framework TST. Z zasady tam nie dopisujemy żadnych swoich procedur, żadnych swoich obiektów.
A tu jest ta baza testowa, nasza TST Quick Start, w której powiedzmy są jakieś przykłady, wymyślona jakaś funkcjonalność, jakaś logika dotycząca tabelki employees. I to będą procedury, które zaraz zobaczycie jeszcze w akcji, dodające pracowników, usuwające itd. A także procedury z prefiksem SQL Test. Ten prefiks SQL Test to właśnie prefiks, od którego zaczynają się nazwy procedur testowych. Procedur, które mają za zadanie przetestować funkcjonalność, przetestować procedury, które powinny działać poprawnie zgodnie z tym, jak się spodziewamy. Te procedury testowe możemy, tak jak w tym przykładzie, umieszczać w tej samej bazie, co ta nasza baza naszego systemu, jak i oczywiście w innej bazie danych, aczkolwiek, jak mówi dokumentacja TST, lepiej nie umieszczać ich, jak i żadnych innych obiektów w bazie TST.
W pierwszej kolejności dlatego, że w przypadku jakiegokolwiek upgrade'u nowej wersji baza TST jest usuwana i tworzona jest jakby nowa. W przypadku reinstalacji tak samo. W związku z czym możemy się bardzo łatwo i szybko pozbyć wszystkich testów i wszystkich tam wejść.
Testy zaczynające się od prefiksu SQL Test nie uruchamiamy ręcznie od wykonując te procedury. Uruchamiamy je poprzez test runnera i mamy też dwa sposoby na jego uruchomienie. Teraz zobaczycie to również w akcji. Aha, jeszcze tylko jedno. Jeśli chodzi o te procedury testowe, zaczynające się od SQL Test, wszystkie modyfikacje na danych, też na schemacie danych w naszej bazie danych są cofane automatycznie przez TST. Nie musimy się o to martwić. To jest jakby pierwsza zaleta już TST od pisania jakby ręcznie, bez tego frameworka, pisania ręcznie kodów w Transact SQL. Tutaj nie musimy tworzyć skryptu teardown, zazwyczaj nie musimy go tworzyć, takiego skryptu do sprzątania po teście. Wszystkie modyfikacje, które napiszemy w SQL Test, będą automatycznie cofnięte właśnie przez tego test runnera.
Bezpośrednia budowa struktury, czy struktura samego TST w zasadzie jest typowa dla większości frameworków z rodziny XUnit, czyli mamy silnik uruchamiający, jakby zarządzający testami, tak zwany runner. To jego właśnie wywołujemy i on już dba o to, żeby poszczególne testy załadować, wykonać, przygotować. Sam runner może uruchamiać albo pojedyncze testy, Podajemy mu uruchom taki test, bądź całe zbiory testów, które na przykład współdzielą jakiś kod inicjalizacyjny. Nie musimy w każdym teście wykonywać tego samego, możemy testy zgrupować w tak zwany suite. Nie wiem, czy wie ktoś, jak to się wymawia poprawnie? Ja mam to sobie dla nazwy. Dopisać do takiej grupy tak zwaną funkcję setup, czyli taką inicjalizację i przed każdym testem ta inicjalizacja będzie jakby już też automatycznie wykonywana.
Za chwilę pokażę przykład zastosowania.
Sam test, czyli ta procedura testowa, czyli przypadek testowy, test case, to zwykła procedura skodowana, tak jak Tomek wspominał, musi mieć prefiks SQL test w nazwie i jej struktura jest taka, że na początku jakby przygotowujemy sobie w niej warunki początkowe, wykonujemy operację, czy wykonujemy procedurę testowaną, czy funkcję, czy też pobieramy dane z jakiegoś widoku, a następnie sprawdzamy za pomocą asercji, czyli tego wyrażenia, które powinno być prawdziwe, czy te warunki, które zastajemy po wykonanym kodzie, są spełnione. Tu jest najprostsza taka asercja, która porównuje dwie wartości, sprawdza, czy suma dwóch jedynek jest dwójką. Dodatkowo no jest to tu obudowane, no jest to też jako procedura taka obudowane to porównywanie jeszcze możliwością dołączenia właśnie swojego jakiegoś komentarza do takiego testu. Samo TST, jest to też jego zaleta, dba o typy automatycznie, znaczy próbuje porównać typy kompatybilne również. Nie muszą tu być typy dokładnie te same. Jeśli należą do jednej rodziny, to też sobie z tym poradzi. Oczywiście przypadkiem, gdybyśmy próbowali porównywać typy niekompatybilne, no to już automatycznie zostanie błąd zgłoszony i test również będzie uznany za niespełniony. Samo uruchamianie testów, tak jak Tomek już wspominał.
Testy uruchamiamy na właściwie dwa sposoby. Z wiersza poleceń, wywołując znowu ten skrypt tstpap z parametrem, <clears throat> na przykład z parametrem run all, a następnie podajemy Podajemy nazwę bazy danych, wówczas wszystkie testy, a więc wszystkie procedury zaczynające się SQL test będą wykonane, zostaną wykonane i dostaniemy w odpowiedzi w wierszu poleceń raport i czy te testy się zakończyły pomyślnie, czy też nie. Albo też uruchamiając konkretny test. Run test, wówczas przekazujemy dwa parametry, bazę danych i następnie nazwę tego testu. Tak jak widać, to jest ten simple test, który widzieliśmy na poprzednim slajdzie. Jest jeszcze jeden właściwie sposób z tych dotyczących wiersza poleceń, wykonywanie całych zestawów suites, o czym wspominał Piotrek, zaraz zobaczycie przykład. Albo też druga metoda po wywoływaniu ich z wiersza poleceń, odpalenie test runnera z Management Studio.
Ta procedura run all, czy też run suite TSQL-owa, poza tym parametrem, który tu jest podany, test database name, bierze parę innych, jednakże nie są one obowiązkowe, mają domyślne wartości. To w pewnych przypadkach, jeśli się chce troszkę, brzydkie słowo, skustomizować wykonanie testu. Później będziemy jeszcze pokazywać. Tak, jeszcze a propos, ten skrypt tst bat z konsoli korzysta z SQL CMD do podłączenia się do bazy i wykonania w zasadzie tego samego egzeka, który jest poniżej. Nie wiem, czy będziemy teraz dema pokazywać, czy może to przed warsztatami już.
Tak.
Tutaj ten prosty, prosty test, który już był wcześniej widoczny. No i pod spodem kod, za pomocą którego możemy go wywołać. Dokładnie jest uruchomienie testu pojedynczego z bazy test TST Quick Start o nazwie SQL Test Simple Test. No i dostajemy komunikat, że nie był to żaden zbiór testów, że nie ma tu nazwy tego suite'a. Jeden test został wykonany, przeszedł, błędów nie było żadnych. Tutaj już dokładnie są wypisany ten test, który to był. No i tam podstawowe informacje na temat czasu. I plus oczywiście status całej sesji testowej. Sprawdzimy, czy 1 plus 1 może się równać 4.
W przypadku, kiedy test jest failed, jak widać, nie udało się, jest to zgłoszone.
Te przykłady, które tutaj wykonujemy, znajdziecie w katalogu w folderze W3, tam jest odpowiedni solution, to, które jest wyświetlone u nas po prawej stronie.
Podobnie możemy wywołać, tak jak tam było, za pomocą tego TST bat skryptu. Tutaj może cała pomoc, wszystkie możliwe argumenty, jakie ten TST przyjmuje. Możemy wykonać wszystkie testy z bazy Equals. Zrobimy troszkę dłużej. Też jest dokładnie taki sam raport.
Test table equals. Przy pomocy TST łatwo sprawdzimy strukturę i zawartość dwóch tabel. A co za tym idzie, możemy łatwo przetestować naszą procedurę składowaną, czy zwraca ona poprawne dane, poprawny zbiór wierszy.
Czy modyfikuje poprawnie jakąś tabelę.
Na przykład, czy modyfikuje poprawnie jakąś tabelę. Przykładowa procedura testowa get sample table, w której, jeśli chcemy porównać dwie tabele, to najpierw musimy przygotować sobie tabelę tymczasową o nazwie expected result, a także tabelę tymczasową actual result. Do tabeli expected result wstawiamy dane, takie jakie spodziewamy się uzyskać w wyniku zadziałania tej procedury, którą testujemy. Poprawne dane, jakie powinny się w tej tabeli znajdować, a następnie zapełniamy sobie tabelę tymczasową actual result właśnie wynikami procedury get sample table.
Czy też jakimś widokiem, inną tabelą. Ważne zastrzeżenie, tabela Expected Result i Actual Result obie muszą posiadać kontury.
I teraz wykonujemy test asercji table equals, podając jako parametr na przykład komentarz, który będzie zapisany do logów, tak jak w poprzednim przykładzie. Możemy także dodać opcjonalnie kolumny, które mają zostać pominięte w tym testowaniu. Teraz zobaczycie dokładnie, jak to wygląda przy pomocy demonstracji.
To jest dokładnie ten sam przykład, który widzieliście przed chwilką na ścianie. Testujemy te dwie testujemy procedurę get sample table. Użyjemy SQLCMD, żeby
Drugą tabelę.
odpalamy, uruchamiamy tylko ten test get sample table. Przeszedł poprawnie. No to teraz zmodyfikujmy tą procedurę, zmieniając zawartość kolumny drugiej.
Zmienię zawartość.
Może tutaj zamiast ABC będzie ABCD. Ciach. Okay. Teraz spodziewamy się uzyskać ABCD, no a nasza procedura składowana, którą testujemy get sample table, prawdopodobnie na pewno zwraca inną wartość tutaj. No i wszystko się zgadza. Fail. Komentarz, który poszedł do logów, ten, który tutaj jest przekazany w parametrze. I jeszcze kilka takich drobnych informacji. Spróbujmy użyć tego dodatkowego, opcjonalnego parametru ignore columns. Poproszę go, żeby zignorował kolumnę drugą. Właśnie tą kolumnę, w której dodałem tą literkę D, zmodyfikowałem te dane. W tym momencie test powinien przejść pozytywnie.
W przypadku jak dopisujemy kolumnę do listy ignorowanych, w tabeli expected results ona się nie musi znaleźć. Także w przypadku jak testujemy tabelę czy zapytanie, które zwraca powiedzmy dużo różnych kolumn, to nie musimy kolumn definiować też w expected results.
Zestawy testów run kiedy mogą się przydać? Typowy przykład, kiedy część naszych procedur dotyczy jakiejś funkcjonalności, jakiejś części modułu naszego systemu i nie chcemy uruchamiać całości testów znajdujących się w naszej bazie danych, nie chcemy też wywoływać ich po kolei, a jedynie ten zgrupowany zestaw testów. Dodatkowo wygodniej wtedy możemy dołączyć te właśnie skrypty setup tear down, przygotowujący i sprzątający po teście. Czyli na przykład w skrypcie setup moglibyśmy wstawić jakieś instrukcje, które wstawią Testowego kontrahenta do naszej bazy danych. Nasze skrypty testowe, w tym przypadku test A i test B, będą sprawdzać tego kontrahenta, czy on został wstawiony poprawnie, a następnie na końcu testu teardown usunie tego kontrahenta. Chociaż tak jak powiedziałem wcześniej, w przypadku TST nie musimy się o to martwić, bo całość modyfikacji zostanie cofnięta przez TST. Jeśli chodzi...
Chyba że korzystamy z transakcji testowanych
Tak, ale o tym za chwilkę, na następnym slajdzie. I teraz kolejność wykonania takich operacji.
Czy może jeszcze najpierw, nie wiem, czy widzicie tą strukturę nazw tych procedur testowych i w przypadku korzystania z grup. Procedura setup ma po tym przedrostku SQL test nazwę setup jeszcze i na koniec ma nazwę tego zbioru całego. Podobnie teardown, a w przypadku testów, które należą do danego zbioru, nazwa też jest to ten przedrostek SQL test, podkreślenie i nie od razu nazwa testu, tylko najpierw nazwa tego zbioru i po haszu jest dopiero nazwa testu.
To jest wygodne, bo nie musimy się martwić o żadne rejestrowanie tych skryptów, tych testów. Zachowując takie nazewnictwo, TST będzie rozpoznawał, który to skrypt setupu, a gdzie znajdują się testy wchodzące w skład naszego.
Ma to swoje zalety i wady. Zaletą jest to, że nie trzeba właśnie grupować tego później ręcznie, jeszcze jakiegoś kodu wykonywać. No wadą to taką, że testy nie mogą należeć do kilku grup.
Testy skrypt setup i teardown wykonywany jest przed i po każdym teście wchodzącym w skład naszego zestawu. Nie na początku z całej sesji, tutaj sesją będzie cały zestaw, test A i test B, tylko na początku i na końcu każdego testu. Tak jak na dole widać poniżej kolejność. Najpierw otwieramy, to jest kolejność taką, jaką przyjmuje TST. Najpierw otwiera transakcję. Tak jak wspominałem, wszystko co wykonamy w naszym teście, będzie cofnięte, a więc nie musimy się martwić o ten podpunkt pierwszy.
Automatycznie.
To TST otwiera transakcję, wykonuje nasz skrypt setupu. Gdyby on zakończył się błędem, to przejdzie do skryptu sprzątającego teardown i nawet nie rozpocznie testu. Jeśli zakończy się setup pomyślnie, bezbłędnie przechodzi do pierwszego, one są posortowane chyba alfabetycznie, pierwszego testu wchodzącego w skład zestawu, wykonuje test A, następnie sprząta teardown i wykonuje rollback transaction, zamyka całą transakcję. Identyczna kolejność w przypadku testu B, drugiego testu wchodzącego w skład tego zestawu.
Szczerze mówiąc, dobre pytanie.
Czy on ma w ogóle takie wybieranie.
Nie, ale kilkoma przykładami zrobiłem i zawsze to było wykonanie arytmetyczne i sprawdzałem. Tak, i okienko.
Jeszcze możemy również testować procedury nie tylko pod względem zwracanych danych, ale także przypadki, gdy nasz kod zgłasza błędy do SQL Servera za pomocą raise error. Również TST umożliwia sprawdzenie, czy błąd o konkretnym numerze, czy tam o konkretnym opisie został przez procedurę zgłoszony.
I tu jest właśnie taka procedura, ona się nazywa raise error, która powinna zwrócić błąd i my w naszej procedurze testowej expected error chcemy sprawdzić, czy na pewno ta procedura zwróci błąd.
To jest jedyny chyba przypadek, kiedy najpierw wykonujemy tą procedurę assert, a dopiero później faktycznie rzeczywiście testowaną procedurę. Po prostu najpierw musimy zarejestrować jakby oczekiwany błąd, tak żeby TST wiedziało, na co czekać. Także w tym wypadku najpierw jest assert i register expected error, a dopiero później wywołujemy testowaną procedurę.
Odpalamy podobnie jak wcześniej, używając SQL CMD. Ten tylko test. Jest OK, test przeszedł. Nie.
Możesz otworzyć już tą raise on error procedurę. Pokażę. Widzimy, co robi, to zgłasza.
Wasz błąd. Zestawy. Zestawy wykonywane są. Aha, to, że wspomniałem o skrypcie setup, tym przygotowującym dane teardown, to wcale nie znaczy, że musimy użyć jednego i drugiego. Nie musimy użyć żadnego z nich. Wiecie, ta transakcja jest otwierana, zamykana automatycznie, cofana automatycznie.